Witam, witam, witam serdecznie. Z tej strony Orwel, a po drugiej stronie jest Agnieszka.
Witam!
Kontynuujemy zabawę w Resident Evil 5. Pierwszy rozdział za nami. Pierwszy chyba podrozdział. No jakoś tak. Dobra, no nieistotne. Lecimy dalej. Nie tracimy czasu na rozkminianie. Która to strona? Okej, zbieramy kasiorkę ładnie. Może gdzieś się uda nam te emblematy znaleźć. Tajemnicze.
No, w sumie przydałoby się.
Bo tak się nie... Na pałę lecimy, nie bardzo rozglądamy. Albo one są gdzieś tak sprytnie pochowane.
W tej części one są pochowane mega dobrze.
No właśnie, w szóstce na przykład są już bardziej widoczne, jak chyba grałem kiedyś. Są dużo bardziej widoczne.
Dużo łatwiej je znaleźć. Aha, wiem, gdzie mógłby być.
Gdzie?
Na dole. Tutaj. Ale nie ma. W szóstce to tak jak idziesz, to tak jakoś idzie to zauważyć.
No, no.
No, no, no.
Są jakoś bardziej widoczne właśnie. No. Za to łatwiej tutaj znaleźć jakieś te różne diamenciki, nie diamenciki.
Dobrze gadasz.
Nie? Co?
Dobrze gadasz.
No.
Polać mu. <laughs> No to otwierasz normalnie jak stary dziadek.
Tak, i co jeszcze? Ja ci pozabieram całą amunicję, to zobaczysz. Będziesz rzucać, nie wiem, magazynkami pustymi w nich.
Trudno, będziesz mnie później ratował.
Okej. Rozumiem, chcesz tam na górę.
Hop. I teraz, tadam, oglądam. Jest tam klucz.
Jest.
Trzeba znaleźć inne wejście, żeby wyjść.
Tak. Znaleźć inne wyjście, żeby wejść. O. Przerwaliśmy chyba jej.
Dobra. Wiesz, że go nie trafiasz.
Trafiłem go. Widziałem, jak mu krew... A nie, nie trafią. Dziwne.
Chodź.
No i co? Helikopter w ogniu, tak?
No.
O!
Co?
Kobietę zabrali tam.
Gdzie? A!
Gdzie ty jesteś?
Help me! Gin!
Zobacz, ja tu skrzyneczki rozwalam, kasiorka.
Gdzie to do ciebie? Te odgłosy tych ludzi, znaczy tych zombie są po prostu boskie. Chodź! Nie, tutaj dźwignij. Dobrze się bawisz?
No, rozwalam tutaj jakieś trupy.
No chodź.
A co ty tam robisz?
Czekam.
Ja jestem za siatką.
No wiem, widzę. Trzeba mnie tam cisnąć.
No dobra, już idę. Skikusiaj na górę.
Hop, hop, hop.
Mam czekać na ciebie?
Czekaj na mnie. Co, na dziewczynę nie poczekasz?
No poczekam, no poczekam.
No właśnie.
O, zlecieli.
Lubimy niespodzianki.
I po zawodach. Dobra, no to idziemy dalej.
No widzisz, już nie nudziłeś się.
Mapka, mapka. Okej. Kartony. Oj, one są naprawdę niebezpieczne.
No.
Chodź tu.
Co? Na górę?
Jeszcze nie? Na górę? Tam jest chyba zamknięte.
Come on! Come on!
No, zamknięte od środka u góry.
To jak mamy się tam dostać?
A jak myślisz? A gdzie teraz stoisz?
Hurry!
Nie?
O!
Esencja.
Blondynka w opałach. Dobra, to ja tam ruszam.
Mhm. A idź.
To ja idę ratować kobietę.
Ratuj. Muszę sobie powiedzieć. Jakąś inną laskę będę ratować.
Be careful. They may still be here.
Ona mruczy?
Mhm. Mruczuś.
Chce mi podziękować za pomoc pewnie.
Bardzo namiętnie.
No. O nie, o nie, dzyndzel jej wyrósł. To jest mężczyzna.
<laughs> No. Trzeba grzecznie się zachowywać. Komitet powitalny.
To do ciebie.
Panowie do mnie. Dobra, chodź na dół. Pokażemy coś komuś. O, ty w mordę. Rar. Na mnie lecą. Chodź tu. Dla ciebie amunicja.
Ja jestem na zewnątrz. Amunicja.
Mówiłam. Chodź do domku na prerii.
Do domku.
Shotgun.
Pięknie. A ja mam coś dla ciebie.
Co masz dla mnie? Daj, daj. Życie.
Lepsze to niż nic.
No, w sumie. No dobra. Nie widzę tutaj żadnych tych emblematów.
No ja też.
Kurde, one muszą być tak pochowane gdzieś.
Witaj. Kurde, gdzie mam iść?
No trzeba tam, po drugiej stronie, no.
Do góry, no.
No tutaj nie jestem w stanie wejść, tak oszukać. Dobra, to idziemy dalej.
No chodź, chodź.
No idę, idę, idę.
Matheson to HQ. We've lost contact with Alpha Team.
Idziesz?
They're under attack by an unidentified hostile. Reinforcements head toward the deal coordinates immediately.
Sheva here. Roger that.
Move out.
Co ci?
No oni tak robią. <laughs>
Myślę, co tak mruczy?
To ja tak mruczę. Mruczuś. Dobra, już zachowuję się normalnie.
Chodź, mruczek.
Nie, ty jest mruczuś.
Hurry! Sheva! Hurry! Hurry! Sheva!
Ty krzykacz.
<laughs> Oj tak, troszeczkę. Mhm.
Znowu jakieś ciasne pomieszczenie. Gdzie ty mnie wleczesz? Jeszcze ludzie krzyczą.
O.
O Boże.
Kto krzyczy? Gdzie? Co? Jak? Pewnie to jest dentysta ich.
Mhm. Ile amunicji.
Na pewno tutaj dentystę mają swojego. Szczury jak koty.
No. Boże, jak ona dyszy.
<gasps> Widziałaś?
Tak, wiem, klęknął.
Tak, przed tobą klęknął.
Kurde, a ja taka bezlitosna.
Nie masz serca.
Kobieta bez serca.
Tu, gdzie ja jestem, jest złoto. W skrzyneczce.
Mhm.
Tak, wiem, sam sobie nie umiesz poradzić.
No to wiesz, musi być konkretne kopnięcie.
Z obcasa.
What happened in here?
Co?
Z obcasa.
Tak.
Ja na obcasikach jestem.
No i sprawnie ci idzie to bieganie, chodzenie.
No.
Hey, who did this?
Something attacked us. Irving. He got away. It was a setup.
A setup?
No ładnie.
And what is this?
Takie rzeczy się dzieją.
It's data regarding the deal. I downloaded it from their computer. Oh, you gotta get it to HQ.
Hey, hang in there.
Dobra. Dorwijmy tego Irvinga.
Cokolwiek on wie.
Kirk, do you copy? We got the data, but Alpha Team is down. Irving got away.
Roger. Relay the data from the vehicle at the storage facility.
Copy that.
Okej. No to co, idziemy dalej.
No.
Zawiesiłaś się?
Co? Przepraszam, ja jakoś tak mało ogarniam. Moment. Daj mi sekundę.
No chodź.
No już! Proszę.
Come on, come on.
Muszę się chwilę potłuc. O. Już idę.
No chodź.
Kici, kici?
No kici, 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 kici. Chodź. Bo sam guzika nie wcisnę pewnie w windzie, no. No właśnie.
Tak.
Musisz razem ze mną wcisnąć ten sam guzik.
<laughs> Oczywiście. Taki guzik.
Bo może mi się pomyliło.
No tak.
No dobrze, to idziemy dalej. Mamy jakieś życie w ogóle? Zero życia.
Ja mam jedno.
No to dobra, starczy.
Co, nie poradzimy sobie? Przecież to nic się nie stanie. To jest dla ciebie.
Kasiorka, amunicja. Amunicja. Dobra. Potrzebny kij. Szukamy kija teraz.
Kija!
No.
<laughs>
Wszędzie Alfa Team leży.
I wszędzie jest jakaś maź.
Kisiel.
Kisiel. Porzeczkowy!
No.
Granat. Jesteś granatem. Do strzelby. Wszystko dla ciebie.
No raczej, no wiedzą dla kogo.
Hi.
Masz kija?
Tadam!
Buchnęła mi. No dobra, to nieś kija.
Buk, buk. Ki, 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 ki.
Trzeba go teraz w dziurkę wsadzić.
A to chyba nie jestem w tym dobra.
To ja wsadzę. Oczywiście, no Chris. Tak, Chris, to kij. <laughs> Klucz,
<laughs> What the hell is that? Good question, my dear.
To mu wyszło przez oczy.
Serio?
No.
Kisiel, kisiel.
I think that's what got Alpha Team.
Jaki spocony!
No dobra, to zagadaj go
<laughs> Ja znowu jako przynęta.
swoją bogatą osobowością tam.
Weź się, ugryź.
Dobrze, przewróćmy buteleczkę.
Aha, no tak, dobra, to ja się nim zajmę. Chodź tu. Kici, kici, kici.
O nie, jesteśmy zamknięci z nim.
Leci na mnie.
No wiesz.
No chodź.
No wołaj zwierzaczka.
Niam, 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 niam.
O, przykleiło mu się coś.
No chodź.
I to chyba do tyłka.
Jeśli powiedz w piecu. Nie zamykaj mnie. No chodź, słoneczko. Dobra, zamykaj. Dobrze, jest dobrze.
Wylazł.
Mówiłam.
No zamykałem, gdy był już w środku.
Nie jest dobrze. Chwilę. Nie cylnęliśmy się. A!
On...
Przepraszam.
Zatrzymaj go tam!
Zamkniesz?
No zamykam.
On jest tak pomiędzy.
To go przytrzasnę.
<laughs>
Ale się wolno zamykają te drzwi.
Udało się.
Smaż się, smaż się.
Niam, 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 niam.
Rasóweczko.
<laughs> Co?
Rasóweczko.
Ojojo.
Nie wiem, to jakieś robaki. No. No i idziemy dalej. A zostawił może jakieś pyszności. Tak. Gówno, nic nie zostawił.
<laughs> Chodź, uleczę cię, dziadu.
Nie. Będę uciekał.
To jest cholera, nie?
Ja mam kija i teraz idę go wsadzić.
A, wsadzaj się. Wszystko wezmę, nic nie zostawię.
No kurde, wyciągał rękę, nic nie wziął.
<laughs> Mówiłam, wszystko wezmę, nic nie zostawię.
Wciśnij ten sam guzik dla pewności.
Mhm.
Co ta siwa tak stęka?
Nie wiem. Ktoś nas ogląda.
Let's go.
I got it.
What was that thing?
A BOW that scumbag Irving left behind to set us up. Considering what it did to Alpha Team, I think we're lucky to still be breathing.
If only we could have gotten there sooner.
If we had, we'd probably be dead too.
Chris to ma opanowanie i spokój.
No.
Chris to HQ, do you copy?
Jakiś weteran już, nie?
Excellent work out there. We'll analyze the data immediately.
This whole town's gone to hell. The people here, they're acting like those Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before.
Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update.
The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station.
Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone?
Delta Team have been dispatched and they're on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving.
But wait, we can't!
I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out.
This is insane!
You ever get the feeling you're expendable?
Oj, Chris przecież jest kozakiem, to kurde. Ogarnie cały temat.
No. Ale to kiedy indziej. <laughs>
No zobacz teraz, jak same S. No ale ty nadal masz lepszą celność.
No ty shotgunem walisz.
No, strzelałem troszeczkę.
No.
No dobrze. To kończymy kolejny rozdział i widzimy się w następnych. Także ja dziękuję.
Ja też. <laughs>
Tak, mój gość też dziękuję. Trzymajcie się gorąco i pozdrawiam was. Hej!